I kolejny miesiąc przed nami, pierwszy czwartek miesiąca, a zatem imię numerologicznie i dzisiaj będziemy opowiadać o Zofii. ZOFIA to jest takie imię, które jeśli sobie powiecie kilka razy na głos, ewentualnie sobie je pomyślicie, to możecie odczuć coś w rodzaju takiej tęsknoty, takiej przejmującej, dogłębnej, obejmującej całe ciało tęsknoty za czymś, tylko nie wiadomo za czym. To trochę tak, jakby właścicielka tego imienia wciąż szukała czegoś w życiu i niezależnie od tego, co dostaje, co osiąga, to tak jakby jeszcze nie była nasycona i by nie czuła spełnienia. Oczywiście to nie będzie tak cały czas, dlatego że to ma doprowadzić tę właścicielkę do tego, żeby ona poszukała tego spełnienia wewnątrz, a nie na zewnątrz w świecie. I o tym trochę mówi para liczb, którą tutaj widzicie na slajdzie, syntetycznych, siódemka i trójka. Trójka jest taka bardzo w kontakcie z zewnętrzem, w kontakcie z otoczeniem, więc tam potrzebujemy trochę wymiany myśli, wymiany informacji, takiego jakby poszukiwania czegoś, co da mi poczucie, że ja będę szczęśliwa i zadowolona. Może to być też tak, że to, za czym gonię, po trójkowemu będzie takie jak świecidełko, że może niekoniecznie dlatego nie czuję spełnienia, że cokolwiek mnie interesuje w świecie zewnętrznym, nie daje mi tego pokarmu, który mnie nasyci. I tu dla równowagi mamy siódemkę w liczbie duszy, czyli w tym miejscu, gdzie jest to nasza taka naprawdę głęboka potrzeba, że jeśli ją zrealizujemy, to będziemy czuć spełnienie. I ta głęboka potrzeba mówi o tym, zajrzyj do środka, wejdź do siebie i tam, jeśli odszukasz to coś, co jeśli zostanie zaspokojone, to jakby ugasi twoje pragnienie, to wtedy poczujesz to spełnienie. Więc to jest takie bardzo skrajne te dwie liczby i rzeczywiście to się jakoś czuje w tym imieniu ZOFIA, że jakby w pierwszej części życia taka ZOFIA potrzebuje szukać czegoś na zewnątrz. Jest jak sroka, która rzuca się na świecidełko i okazuje się, że to, co wydawało jej się, że daje jej spełnienie, tego nie zrobiło. I im dalej, im głębiej, im mocniej będzie działała w tym kierunku, tym boleśniej będzie lądować we swoim wnętrzu. Boleśniej dlatego, że kiedy się odczuwa to imię, to można Poczuć coś w rodzaju smutku, takiego też bardzo obejmującego. Smutku, takiego przygnębienia, takiej pustki i nicości, trochę takiego stanu depresyjnego. Nie wiem, czy depresja, ale taki jakiś dziwny stan, takiej ogromnej przestrzeni, w której nie ma nic. Więc dla Zofii, która jest taka bardzo poszukująca czegoś, co daje jej spełnienie, to jest dość trudne odczuwać takie nic. Ale to nic zawiera w sobie pełen świat. Tylko że potrzeba tam pobyć i ten świat sobie obejrzeć, poobserwować albo doświadczyć. I do tego Zofia będzie jakby zmuszona trochę przez życie, bo jest to ciekawe imię, które zmusza swoją właścicielkę. Tak się czuje, to taki rodzaj zmuszenia do tego, żeby ona musiała zajrzeć do środka, żeby musiała się skonfrontować z tym, co tam w niej jest i nauczyć się rozróżniania tego, co jest naprawdę jej pragnieniem, od tego, co jej się wydaje, że zaspokoi jej pragnienie. To jest trochę tak, właśnie ta relacja trójki i siódemki, jakby potrzeba było nacisnąć porządnie na gaz i jechać w stronę świata tego zewnętrznego, ale im mocniej naciskam na gaz, tym mocniej hamuję natychmiastowo, więc jest to takie bardzo, jakby powiedziałabym, skrajne odczucie. A im częściej bywam w środku jako Zofia, tym już się tak nie rozpędzam. Więc i hamowanie nie jest ostre. Wtedy nie czuję się tego przygnębienia, wręcz przeciwnie, znajduje się miejsce takiego odpoczynku, takiego pobycia samej ze sobą. Ale patrząc na imię, potrzeba na to czasu. To nie dzieje się od razu. To taka Zofia, ona potrzebuje trochę lat przeżyć na tym silnym gazie, żeby nauczyć się nie rozpędzać aż tak. Bo ta przestrzeń, która jest w środku, jest jak przestrzeń spokoju. Niby jest to przestrzeń niczego, bo tam nic nie ma. Ale trochę tak, jakby czas tam się zatrzymał, jakby była to przestrzeń niezwykle odżywcza dla Zofii. Czyli to bycie na zewnątrz, w świecie, kiedy już ją wymęczy i zabierze jej tej energii trochę, bo kontaktować się Zofia bardzo lubi ze światem. Natomiast ona ma znaleźć równowagę między kontaktem ze światem zewnętrznym a światem wewnętrznym. I do pewnego czasu ona może odczuwać, że kiedy już wchodzi do tego środka, to ona się regeneruje.
No bo jeszcze organizm jest w stanie się zregenerować do pewnego momentu, ale potem jeśli ona będzie nadużywała tego bycia na zewnątrz, to organizm będzie reagował chorobą. Przede wszystkim dlatego, żeby ją uziemić, żeby ona nie mogła działać na zewnątrz. Więc każda Zofia warto by było, żeby spojrzała na to, w jaki sposób funkcjonuje i czy przypadkiem ta równowaga nie jest zachwiana, czy ona nie jest za często na zewnątrz. Bo jakby powiedziałabym, że mało prawdopodobne, żeby to było w drugą stronę, aczkolwiek zależy to od reszty portretu, nie tylko od imienia. I co ciekawe, to imię wymusza na właścicielce, nie da się inaczej tego odczuć. Ono naprawdę ją zmusza do zwolnienia tempa, do zwolnienia komunikowania. Trochę tak, jakby to, że ona jest w tym swoim wnętrzu i odkrywa ten swój świat Zofii, mogło jej pomóc później wyrażać to, co ona naprawdę ma gdzieś w sobie, czyli kontaktować się ze światem z zupełnie innej płaszczyzny. Nie po to, żeby gadać, tylko po to, żeby powiedzieć albo podzielić się tym swoim światem z innymi. I tu przychodzi mi na myśl taka aktywność, która mogłaby stać się nawet pracą Zofii, że im częściej Zofia zagląda do swojego wnętrza, tym łatwiej jest jej pracować na polach subtelnych, w takich subtelnych energiach, czyli tam, gdzie na przykład jest praca z drugim człowiekiem, a potrzeba jest w tej pracy wejść na inne poziomy, na poziomy takiego głębokiego odczuwania, to to imię jest jak najbardziej, może nie skłonne, ale chociaż też możemy tak powiedzieć, skłonne to Zofii darować, dać w prezencie. Właśnie tę umiejętność zaglądania do swojego wnętrza. Albo inaczej potrzebę, taką tęsknotę za tym, żeby się spełnić, że to imię daje jej wejście do jej wnętrza. To bardzo będzie Zofię wypełniać, to będzie ją odżywiać, rozświetlać, dawać jej mnóstwo energii. Im częściej ona będzie zaglądała do środka, ale imię nie jest imieniem zamkniętym w tym sensie, że ono ma potrzebę kontaktu ze światem, więc ten kontakt, on ma być i on jest kontaktem lekkim, a jednocześnie bardzo prostym w komunikowaniu. Co to znaczy? To znaczy, że Zofia może mieć umiejętność przełożenia tego, co jest w niej gdzieś bardzo głęboko, co jest bardzo trudne do opowiedzenia, na prosty język, klarowny. I to też jej się może przydać właśnie w pracy z ludźmi na polach energetycznych. Bo jeśli my coś odbieramy, coś czujemy, że coś się dzieje gdzieś w polu tak zwanym i nie mamy tej umiejętności przerobienia tego, przetransformowania, nie mamy takiego transformatora trójkowego w zasobach, to bardzo trudno jest to wyrazić. Możemy powiedzieć, tak, coś czuję, ale nie wiem, jak to nazwać. Natomiast Zofia wie, jak to nazwać. Ona ma do tego piękny zasób, bo mamy tutaj piątkę i trójkę, które piątka ze swojej strony, ona jest jak taka gąbka na wiedzę, że ona będzie słuchać wszystkiego, co jest gdzieś obok, kto się czymś dzieli, wymieniać informacje i coraz więcej tych informacji otrzymywać od świata, wzbogacać się w swoją wiedzę, a trójka będzie umiała to powiedzieć w sposób prosty i klarowny. A jeszcze piątka doda bystrości temu imieniu. Więc mamy bardzo fajny zestaw, aczkolwiek jest to zestaw liczb zamknięcia. I jeśli mamy coś takiego, to może się okazać, że znając Zofię i słuchając tej mojej opowieści, możecie pomyśleć sobie, no tak, ja znam Zofię, ale właściwie to w ogóle nie jest bajka o niej, bo Zofia jest zupełnie inna. I tak może czasami być, że jest to niezwykle łagodne imię i ciepłe, a czasami niekoniecznie odczuwamy to w Zofii, bo te liczby zamknięcia mówią o tym, że świat Zofii jest głęboko i tam ona jest taka naturalna, to jest taki rdzeń Zofii, a na zewnątrz widzimy pewną otoczkę i ta otoczka jest zbudowana na bazie, nie wiem, różnych przekonań rodziców, te doświadczeń, które były i niekoniecznie Zofia dzieli się tak chętnie tym, co gdzieś wewnątrz niej jest. Chyba że w innej części portretu będzie miała takie liczby, które no ewidentnie wskazują na to, że pchają do dzielenia, że ona musi to powiedzieć, bo inaczej się udusi. Tak mi cały czas to terapeutyzowanie chodzi po głowie, więc pociągnę ten temat troszkę, bo patrząc na składowe tego imienia, kiedy widzimy 8 z 26, szóstkę z 15, szóstkę potem, dziewiątkę i jedynkę, można byłoby tak się zastanawiać. Dużo jest takich energii otulających, dojrzałych, odpowiedzialnych w tym imieniu. Więc to wszystko, co gdzieś się czuje w postaci takiej łagodnego, takiego ciepła, takiego też trochę otulenia, ono jest z jednej strony łagodne, a z drugiej strony jest niezwykle stabilne to imię. No, ósemki i szóstki są bardzo stabilne jako jakości, więc one zapewniają niekoniecznie Zofii, ale otoczeniu, że Zofia będzie pewnego rodzaju filarem dla tego otoczenia, że naprawdę można na niej polegać. Taka kobieta, która może nie jest kwoką, niekoniecznie musi być taką, wiecie, osobą, która tak bardzo wszystkich przytula do siebie, ale trochę taką równą babką można byłoby rzec. Że to jest taka z energią, z ikrą i jednocześnie wiemy, że na niej możemy polegać, jest dojrzała bardzo. Ale co ciekawe, imię kończy się na literę A, jak chyba prawie każde imię w Polsce żeńskie, ale przy tym układzie, gdzie mamy dość wysokie liczby i później nagle jest taki spadek do jedynki, to mi się to kojarzy z tym, że jakby to imię zapewnia Zofii podzielenie życia na dwie części trochę. Tak jakby w pierwszej części Zofia żyła jakoś, a potem miała totalnie wszystko zmienić. Jakby miała zyskać nowe życie. Że potrzeba jej takiego odświeżenia, odnowienia, jakby zaczęcia od nowa. Stania się trochę dzieckiem w tym wszystkim. Takim, które nie zna czegoś, czyli wejść w coś nowego, tak totalnie nowego, że nie wie, jak tam pływać w tym nowym oceanie i ma się tego po prostu nauczyć. A to znowu daje ogromne możliwości zdobywania nowych lądów, nowej wiedzy, nowego spojrzenia. Jest bardzo takie, ja mam takie wrażenie, że to imię jest bardzo nastawione na zdobywanie wiedzy, zdobywanie informacji, że to ją ładuje, to jej daje pokarm również, tak wypełnia. I na tym, myślę, skończyłabym dzisiejszy odcinek. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do komentowania. Do zobaczenia za tydzień.